No i dobra, no i właśnie w tym miejscu zakończyliśmy. No zobaczymy, zobaczymy jak to nam dalej pójdzie. Straciliśmy wszystko sobie tam. To jest już e, może finalny odcinek, tego nie wiem. Zobaczymy. E, no i co, zeskoczymy sobie tu. Tutaj, chyba tutaj sobie zeskoczymy. Odwrócił się? Nie. No i dobra, żyj sobie dalej, spierdzielaj. O, hmm. No nie, no nie, nie, ty kurwo. Chuj wie co to jest, ale nie wypiję to. Aha, bo już nie mamy. Tak, kurwa. No to już tak naprawdę to, że tak powiem, nie mamy po co iść tam, w sensie, że już nic nie odzyskamy. Ale nie wiem, czy widzicie kolejne. Tutaj nie mamy... O, jest eliksir. Holender. Dobra, czyli jednak... No dobra, ale drogę znamy. Musimy się teraz tego trzymać. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. <clears throat> Tak, gin. Dziękujemy panu za tutaj występy. Po cichu, po cichu. Dobra. Dobrze, że niektórzy są tak tępi, że nie zauważą. Mhm. No niby fajne tam uniki już robię, bo ten skill został tu podniesiony chyba z tego co pamiętam na... Ooo! Kurwa, i spadłem z dachu. Ja pierdolę. No tego się nie spodziewałem, że tam wam pokażę, jak się spada z dachu z Niohu. No.
Ale no jakby co, no to już widzieliście, jak to wygląda. Nie dziękujcie, nie dziękujcie. Dobra, to jest sobie rozjebał. Dobra. Wpadliśmy o, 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 oczywiście na, na łepetynę. A czemu by nie? Idziemy dalej. Idziemy dalej. Oczywiście tak, dziura, goń dziurę. Dobra. I teraz sobie zrobimy tak. Tego cwaniurę, co będzie do nas strzelał, to sobie go zabiję. Sprowokujemy tego. A, tego też zabiliśmy. No to pięknie. Ogólnie się tu nam zapowiada to wszystko. Teraz mądrze zeskoczyć. Yy, no najlepiej tu. Tak? To sobie przejdziemy bokiem to. No to żeśmy gdzieś stali wtedy. Ale ładnie, ale... No i po cichu, po cichu, po cichu. Nie, nie da rady. Tu nie da rady po cichu. O ty, jaki gamon. Nie, no to chyba najgorszy przeciwnik jest. Tak, tak, kurwa, wstań to. Zobaczysz, co ci zrobię. O nie. A zobaczymy, czy kurwa umie ta po drabinie wejść stary. Na pewno są szybkie. O, na mordę poleciał? No i co? Już tego nie umiem. O, odbija się mordą. No i dobra. Tu sobie zostawimy na dalszą część trochę, żebyśmy mieli więcej życia. I zobaczymy. Dobra, idziemy sobie tędy. Do tych dwóch typów widzieliśmy. O, i zajebioza. Ole ma kurwa wielką siekierę. I bije na trzy, dobra. No jak to przeżyjemy w jakikolwiek sposób. O kurwa! Spierdalamy! Chłopaki, byście mi pomogli, co byście się tamtymi zajęli, co? Bo to idą tutaj nagle takie, takie wielkie. No i próbujemy skutecznej ucieczki. Uff. Do kapliczki. <laughs> Oby do kapliczki, oby do kapliczki.
<laughs> Dobra, słuchaj typie, bo ja nie mam tu czasu na takie pierdoły. To jest speedrun, który chciałem wam pokazać. Bardzo, bardzo fajny. O, tam jest znajdźka, ale tu już postanowiłem zeskoczyć. Wszystko za mną biegnie, więc speedrun to jest do potęgi. O, chuj. No i doszliśmy do miejsca, w którym e, tutaj ich wycykamy. O, ty w końcu się nauczyłeś wchodzić po tej drabinie. Zobacz, jak ty to potrafisz. Uff, tak, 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 dobra. Już nas goni szesnastu przeciwników. O kurwa, jaka piękna sceneria. <laughs> Uuu. Nie no, Oskar. Nie, nie dobiegłem do bossa. Nie. Dobra, ale już wiemy, co nas tam czeka, nie? Tylko teraz, teraz tak. O, no i zaczynamy. No właśnie. Aha, bo tu musimy sobie, kurwa, otworzyć to. Mogłem pobiec. Ja pierdolę. No dobra. Speedrun po otwarcie chyba robimy, co? Bo teraz weźmiemy trochę większą ilość przeciwników. To mi się zaczęło podobać. No nie, robimy na razie jeszcze normalnie. Potem sobie walniemy speedruna. Już wiemy, gdzie, gdzie, gdzie możemy wpaść, więc jesteśmy o tyle mądrzejsi. Dobra, po cichu, po cichu, po cichu, po cichu, po cichu, po cichu. Tu. Dobra, i mam nadzieję, że wpadniesz na pysk. No, tak jak ten. Wpadł, zginął, zabił się. See you later, dobra. Przychodzimy tu. Tu się mnie nie spodziewacie z tej strony. Cyk cię nie ma. Cyk cię nie ma. Dobra. Zeskoczymy sobie tu. Ominiemy sobie tu przeciwników, skoro nie potrafią wchodzić, chociaż ten jeden ostatnio się nauczył.
Najważniejsze otworzyć sobie tam furtkę. Słuchajcie, otworzyć sobie tam furtkę, mieć po prostu fajny dostęp do tego bossa. Dobra, tu spadamy oczywiście na dół. Tak, tak, tak. Weźmy strzałę. Dobra, no jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. No i tak. Nie dało się tego przeciwnika ominąć. I po furtkę. Bieg po furtkę. Run, Forest, run. O kurwa. No ale jak ją otworzyć? W którym miejscu to dokładnie? Uff. Tutaj jest, jesteśmy, jest tutaj jakiś ta... Kurwa, no. Tam jest znajdźka kolejna. Trzeba jakimś sposobem tu skoczyć. Huh. No ale już obczailiśmy chociaż o co kaman. No gra wygląda ślicznie, super. Gdzie jest piąty kolega? Ono jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A to daje wtedy co? Możliwość już wszystkie opcje są? Nie. Widzicie? Jeszcze dwóch brakuje, czyli jeden był tam na dachu, a drugi jest tutaj. O, tamten. No przynajmniej wszystkie znajdźki są z tego pierwszego etapu pokazane. A wiecie co? A spróbujmy tutaj samym środkiem, kurwa. Co będziemy się jakimś tam łajdactwem przejmować. Dobra, padł. A najpierw sobie jeszcze wyczyścimy tego, co jest z boku. No nie jest Nioh łatwą grą. Znaczy na pewno jest, tak mi się wydaje, łatwiejszy niż e, Dark Souls trzy. No kurczę. No włócznią tutaj to dużo ci nie narobię, chłopcze. Kolorowy. Dobra. Padłeś, o to chodziło. Poznajesz mnie?
Mhm. Kurwa, taki gruby, że tak... Nie, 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 no chłopie, no co ty? A zobaczymy, czy na dach umiesz skoczyć. Cwaniaku, jeszcze właśnie zobaczymy, czy tutaj jesteś taki sprawny i kurwa w ogóle, to ja dlatego. Biegnie za mną, nie? No kurwa, biegnie. Dobra, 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 dobra. No i chodź, zobaczymy. No ja sobie tu zeskoczę i tu. Kurwa, ninja jebana. A, chodź sobie tu zeskoczymy. O, biegnie, biegnie. O kurwa, biegnie. I kurwa, przybył. A po drabinie wejdzie? Tak, i uruchomimy też tego. A co, czemu by nie? <laughs> Ale impreza. No ale nie, kurwa. Jebana drabino. Dobra, no to to by było na tyle w tym odcinku. To musimy wykminić po prostu co, gdzie, jak, kiedy. Z tej strony Wronek, dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, hej.